Pamiętacie Państwo disneyowskiego Trampa, takiego uroczego, wspaniałego psa, którego wszyscy kochaliśmy, kiedy był w bajce, kiedy był namalowany. Możecie mieć takiego Flipa, takiego cudownego, kochanego, niedużego, średniego psiaka, który marzy o swoim domu. Flip jest kochany. Flip nie pcha się, nie wyrywa innym psom jedzenia, czeka na swoją kolej. Bardzo często nie może się doczekać, ponieważ jest w budzie z wieloma psami. Jest grzeczny, tęskni, kocha, bardzo, bardzo kocha i bardzo, bardzo chce być kochany. Jeżeli macie dobre serduszka i chcecie temu psu dać dom, to pamiętajcie, naprawdę warto. On jest jeszcze młody, ma rok, a może dwa, ale jeszcze jest wesoły, jeszcze jest rozgiglany, rozbawiony. Ale chce mieć dom, marzy o swoim własnym panu, którego będzie kochał, do którego się będzie przytulał i który będzie dla niego najważniejszy. Z nim można zrobić wszystko, bo on ma bardzo dobry charakter i bardzo dobre serduszko. Weźcie Flipa, proszę Was o to bardzo.